Dobra widzowie, to jest rama samochodu. Tak się prezentuje z góry. Jeszcze nie jest ospawana, ale no, dospawa się. W projektach, przypominam, to wyglądało tak o. Tak ma to wyglądać. Tak wygląda w rzeczywistości. Jak widzicie, brakuje jeszcze tych tutaj elementów między tym a tym i tamtym a tym. No to dlatego, że trzeba to uciąć pod kątem. A jeszcze nie wiem jakim dokładnie, więc no zobaczymy, nie? To się jeszcze do, dorobi. Jak na razie zajmę się przyspawaniem do siebie tych dwóch elementów, potem tego do tego, potem tego do tych. By tak stopniowo robił ten etap, potem ten środkowy, a potem ten końcowy. W tym końcowym jeszcze te, wiecie, na skosy. Ja mam nadzieję, że mi się uda. Życzcie mi powodzenia. Widzowie, jest problem. Tak sobie spawałem yy, przednią część auta, bo tamta już środkowa jest już przyspawana. Wygląda ciekawie. W ogóle patrzcie na ten spaw, jaki piękny. Eee, to nie patrzcie na inne. Inne są brzydkie, na przykład ten. Co to w ogóle jest? Dobra, nieważne. Yy, spawałem za tą część i się okazało, że tu jest nierówno. To nie ma dziewięćdziesiąt stopni. Jak widzicie, jest, jest trochę krzywo. Przez to środkowa część nie pasuje. Yy, widzicie? Są takie dość duże luki. O, tu i tu. I teoretycznie mógłbym to wziąć i zaspawać, ale nie miałoby to sensu, byłoby słabe. Więc muszę odciąć to, jakby były kombinerki, to bym przyspawał ten taki mały elemencik do tego i bym uzupełnił tą lukę. Ale tak to muszę odciąć to i przyspawać jeszcze raz, tylko tym razem prosto, więc lipa! Rama jest praktycznie cała pospawana. Yy, tu jest przód, tu jest... Kurde, czekajcie, odsunę tą płytę O S B, żeby się nie zawalił. O. To jest tylna część samochodu, tu jeszcze będą takie profile na skos, jak już mówiłem. I to jest środkowa część, rama jest pospawana, ale od razu wam mówię, to nie moja wina, że takie brzydkie, to po prostu spawarka się trochę tak popsuła, bo gaz nie chciał lecieć, tam nie wiem, ale za to to jest ładne. No. Sam robiłem. Zostało nam, czekajcie, ile profilu nam zostało? O, tutaj. Został nam taki jeden profil. O taki o. Powinien starczyć. Zetniemy go na pół, pod kątami jakimiś, przyspawamy tam. Ogólnie zrobiłem test, test wytrzymałościowy, to są nawet ślady po tym teście wytrzymałościowym. Chodziło w nim o to, że przyspawałem tutaj na chwilę kółka od wózka i tam dałem tylne koło. I dzięki temu mogłem po prostu stanąć na tą ramę i zobaczyć, czy ona wytrzyma. No i trochę nią pojeździć. I wiecie co? Wytrzymała mnie, Piotrka. Wytrzymała jest. Uginała się, ale jest wytrzymała. Więc tak, mam w planach teraz zrobić y, układ kierowniczy. Tu jest taka szpara, nie? I tu będą koła.
Generalnie chciałem zamontować część układu kierowniczego tu i potem do tego dać koło, ale ono by skręcało bardzo lekko. Więc ogólnie musimy trochę to wy, wy, do góry wypchać. W ogóle pokażę wam mój warsztat. I uwaga! Voila, jesteśmy w moim warsztacie. Tutaj sobie z, z Piotrkiem zrobiliśmy półki. Jakieś narzędzia mamy. Oj. O, tu mamy gwoździe, śrubki. Yy, no, ściski. No wiecie, takie podstawowe rzeczy. I tu są w ogóle hamulce, nie? Tych hamulców użyjemy do auta. To był też główny powód, dlaczego postawiłem ramę rowera do samochodu. Ponieważ gdy postawiliśmy tą ramę, to o wiele łatwiej będzie zamontować hamulce i nie będzie trzeba nic ustawiać. Plus koło się będzie lepiej trzymało. Inny problem może być z zębatkami i z łańcuchem głównie, żeby to się napędzało, jak będzie silnik. Ale to się jeszcze zobaczy. Więc tak, układ kierowniczy. Potrzebne są nam takie części jak te i, i to też. On, te części będą potrzebne do układu kierowniczego. To i to są główne części i one będą odpowiedzialne za to, żeby koło się obracało. Widzicie, tu są dwie nakrętki. Ja do siebie przyspawam. One, do tego będzie przyspawane koło i to koło będzie się kręciło razem z tym. Takie mini łożysko jakby. Te dwie części przyspawam do boków ramy, tam gdzie mają być koła. Ale jak już mówiłem, gdyby one były tak bezpośrednio do niej przyspawa-, przyspawane, to koło nie miałoby jak skręcać. Więc z tego profila, co musimy zrobić te poprzeczne rzeczy, to jeszcze może się coś ostanie i użyjemy tych resztek, żeby no, w, w, wypchać to. <laughs> Ogólnie to jeszcze jedno. Nasz układ kierowniczy będzie wyglądał mniej więcej tak. Tu jest kierownica, załóżmy. I tu są te takie, no to jest kierownica. Od niej leci pręt kierowniczy do przodu i w dół. Na końcu jest taki mały, małe coś z dwoma dziurami. Do tego małego czegoś z dwoma dziurami dajemy dwa pręty kierownicze. Jeden będzie dłuższy po prawej, jeden krótszy po lewej, bo oczywiście siedzenie będzie po, po lewej stronie. To są te dwa pręty kierownicze. One są przyspawane tutaj, więc jak kręcimy yy, kierownicą, oj, to wtedy te pręty się przesuwają w prawo, w lewo, nie? Czekajcie, to coś może postawię tu. O. Na końcu tego znajdą się te właśnie śrubki z dwoma nakrętkami. Każda będzie niezależna od siebie, a to dlatego, że do jednej będzie przyspawany pręt kierowniczy ten, a do drugiej będzie przyspawany taki mały pręt pomiędzy tym a naszą częścią układu kierowniczego. Zaraz wam to zaprezentuję. Więc tu jest profil, załóżmy, nie? Tu jest ten profil pomiędzy wszystkimi, wszystkimi rzeczami w górnej części. Czekajcie chwilę. No. A tu jest ten profil. Na końcu niego są te części układu kierowniczego.
O. To, to jest ta część i tu jest też ta część. O. I do tych części generalnie są przyspawane teraz koła. Tu jest koło, tutaj też jest koło. Ale musimy zrobić jakoś tak, żeby to się poruszało, żeby to koło skręcało tak, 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 tak. Wiecie, o co chodzi. Więc do tego prętu kierowniczego tutaj musimy przyspawać inny mały pręcik między tym a tym. I tak samo z drugiej strony między tym a tym też musi być pręcik. Tyle, że jak zrobić, żeby tu był ruch? To jest to. Do jednej, do jednej nakrętki będzie przyspawany to, a do drugiej nakrętki będzie to. Dzięki temu ta śrubka będzie służyła jako tak jakby łożysko. Po prostu jak pręt się przesuwa w tamtą stronę, to, to, to po prostu ta śrubka przechodzi w tamtą i... No. Zobaczycie w praktyce, bo nie potrafię za bardzo tłumaczyć. O, ogólnie to widzowie, miałem długą przerwę z tym autem. Bardzo długą przerwę z tym autem. Nie robiłem go przez bardzo długi czas. Teraz zacząłem znowu je budować. Ostatnimi czasy skończyłem robić część układu kierowniczego. Mianowicie dodałem tutaj takie pręciki. I one teraz obracają częścią, która jest odpowiedzialna za poruszanie kół. Koła będą przyspawane tu, a tutaj jest mocowanie na koła. Tu jest pręcik kierowniczy i on porusza kołem, które tu będzie, to się skręcało tak fajnie. Tu jest z drugiej strony tam to samo. Tego pewnie nie widzicie na kamerze, chyba że jest na kamerze. Tak czy siak, tutaj też dospawałem. Tutaj taki grubszy pręt. On jest tutaj po to, żeby nie przyspawywać koła bezpośrednio tych małych nakrętek tutaj, bo wtedy ono się może nie trzymać, albo jak będę chciał je przyspawać bardziej, to ono wtedy zespawa nakrętki ze śrubą i nie będą się kręciły, nie? A tego bym bardzo nie chciał. Dlatego też przyspawałem ten pręcik do tego pręcika i do tej śrubki, tak żeby on po prostu był. I do tego będzie przyspawane koło. Ewentualnie mam też taką fajną blachę w garażu. Nie wiem, czy będę mógł jej użyć, ale tu jest taka o blacha. Ewentualnie będzie można jej do czegoś użyć. Teraz trzeba tego samego pręta przyspawać z drugiej strony. Tyle, że e, najpierw muszę go uciąć, a żeby go uciąć, to muszę robić to tym.
W końcu to uciąłem. Jezu, zajęło mi to bardzo dużo czasu, aż ciepło nawet jest. Byliśmy do tego miejsca, gdzie byliśmy wcześniej i zauważyłem tu drobny problem. Mianowicie ten element normalnie powinien być przyspawany mniej więcej tak o. Ale tutaj jest ta mała pierdółka, która nie pozwala postawić tego pręta w tym miejscu. Widzicie, tu jest taka duża luka teraz. Dlatego tego raczej nie zaspawam, a ja nawet jeśli to nie będzie to dobry spaw. Dlatego muszę albo skrócić pręta i przyspawać go tylko tu, albo uciąć to. I chyba wiecie co, wybiorę drugą opcję, bo nie chcę ciąć pręta drugi raz. Jest! W końcu! Jezu! To było, widzowie, ciężkie. Teraz jest tutaj ładnie wytegowane. Piękny spaw, widzowie, idealny wręcz spaw. Może nie idealny, trzeba było to obstukać, ale jest... Podoba mi się. Dobra widzowie, na razie to tyle, bo się późno zrobiło. A teraz akurat tata... Akurat teraz muszę ciąć drewno, to nie ma co nawet nagrywać, bo coś będę mówił, będzie zagłuszało. No więc tak, to jest auto. Jak na razie to wygląda, potem zamontuję tu koła. Zrobię kierownicę, podłogę, a potem będziemy robili oficjalny test i będzie chyba pierwszy film z tego. Albo wrzucę pierwszy film z zrobienia ramy. Nie wiem, zobaczymy. Tak czy siak, ja żegnam, pa. W ogóle widzowie, to narysowałem sobie, jak już wróciłem do domu, koncept mocowania koła, żeby można było to lepiej zaczaić. Tu będzie piasta.
Właśnie z tych kół. O tych o, e, o tych o. Yy, tu będą te właśnie części, co wam pokazywałem. Tylko one nie będą zbudowane z kątowników skręconych ze sobą, tylko z, z tej blachy, co mówiłem. No i jak sobie tak zakręcimy tą blachę na, na piastę, do tego będzie przekręcone koło, to ono będzie mogło się obracać na łożyskach i będzie wszystko o wiele płynniejsze. A jeszcze jedno, zanim ten, zanim ten koncept będę chciał wdrożyć w życie, to muszę sprawdzić, czy piasty z tego koła są metalowe, czy stalowe, czy z aluminium. Bo jak z amelinum, no to wtedy, wtedy ten nie zadziała, bo nie mogę jej przyspawać. Nie mogę piasty przespawać, chyba że wtedy będę mógł ją wywier- przewiercić na wylot. Jak ją przewiercę, to, to, to wtedy będę mógł ją przekręcić po prostu. Ale za dużo kręcenia to też nieodpowiednio, bo się poluźni śrubka i będzie lipa. Dobra, gdzieś jest jakiś magnes. Wrócę do was, jak znajdę. Po wielu minutach szukania znalazłem kulkę magnesową. Teraz robimy test. Czy piasta tego koła jest metalowa, czy aluminiowa? To jest stalowe. Nie jestem w stanie stwierdzić, ale wiem, że mi utknęła kulka i ręka w sumie też. Nie mogę stwierdzić, czy tam się przyczepia, czy nie. Więc muszę chyba odczepić szprychy. Czekajcie, włączę sobie szybki tutorial na YouTubie, jak odkręcić szprychy. E, widzowie, tutorial na YouTubie się nie sprawdził. Więc zrobię to po swojemu. Odczepiłem dyntkę. O, jakieś smary są dziwne, dobra, trudno. To taką taśmę tutaj jest chyba. Się ją chyba zdejmuje. O! O, widzowie, działa. Dobra, to teraz tak. Jak mamy to, to chyba trzeba wziąć obcęgi i te szprychy po prostu po, to znaczy odkręcić się śrubokrętem. Dobra, to trzeba tak, to złapać. Nie wiem, czy to w ogóle widzicie, co ja robię. Chyba nie widzicie, to teraz będziecie widzieli. Chyba, widzowie, te szprychy nie są takie proste, żeby wykręcić. Ani wykopać też nie można. Szprychy lubią się łamać. Może uda mi się zrobić tak, żeby szprycha się... Ale wiem, że jak to oglądacie i słyszycie, co ja tutaj właśnie mówię i robię, to będą was bolały dusze i w ogóle wszystko. Więc specjalnie dla was, widzowie, nie popełnię tego. Widzowie, widzowie, dobra, jakby co jednak to ja jestem trochę głupi, bo to nie było takie ciężkie. Chociaż nie, nie jestem głupi, bo tutorial z YouTube'a nic mi nie pomógł, bo dalej go nie dooglądałem do końca. Po prostu trzeba było te śrubki rzeczywiście wykręcić, a z kamerą się ciężko operowało, więc w sumie Na jedno wychodzi. Nie będę nagrywał, jak wycinam szprychy, bo chyba to nikogo nie interesuje i mi to tylko będzie przeszkadzało, więc pa. Widzowie, odkręciłem szprychy od koła, gdziekolwiek ono teraz jest. Nie mogę go zlokalizować. No ale jednej się nie dało. Ta śrubka jest taka okropna, że ona jest taka zjechana, że nie odkręcę tego za nic. Dlatego chciałem uciąć tą szpry-, szprychę, ale nie wiedziałem jak, bo nie miałem tyle siły, więc użyję imadła, żeby ją... A, tu jest koło, no tak. Więc muszę użyć imadła, żeby <laughs> uciąć to. Musimy ścisnąć to koło, te kombinerki tak, żeby pękło tą szprychę. A to koło tylko przeszkadza. A widzowie, nie wiem, czy mi te kombinerki nie pękną zaraz w sumie. Bo one są chyba już tak ściśnięte, że w sumie to możliwe, że mi zaraz pękną. Tak jak szprycha. O, ucięło się. Myślałem, że się nie ucięło. Dobra. To jest koło. Koła nie potrzebujemy. Teraz tylko to takie dziwne coś. Musimy wszystkie szprychy od tego teraz odłączyć. Skończyłem robić wszystko, co miałem robić. I tak, szprychy posprzątałem, żeby nie był taki syf tutaj. Spijałem je trytytką i są. Strasznie dużo w ogóle ich jest. Piasta jest tu. I teraz jak to dotykam, to chyba jest aluminium, widzowie. Mam nadzieję, że się mylę. Bo jakby to będzie, jak to będzie aluminium, to będę miał trochę bardzo duży problem. Tutaj ośka się wsadza. Ośkę, ośka jest tu. Trochę mała ta ośka jak na koło. O, to jest ośka całkowita wsadzona. A gdy znajdę ośkę niepotrzebną nikomu, tylko coś takiego, to sobie użyję tego, tego czegoś takiego właśnie. Widzowie, mam dwie piasty. Wykręciłem koło tylne i jak widać minęło, minęło dość dużo czasu. Jest już późno, przynajmniej jest noc. Wykręciłem tylne koło, znowu od, odszprychowałem wszystko. Tu można zauważyć dwie, dwa zestawy szprych. Tu jest odkręcona piasta tylna, ona jest trochę większa niż ta przednia.
Ale się zastanawiam, czy nie można byłoby jej skrócić, odciąć tu, tu, połączyć ich i skręcić ośką. Albo przyspawać. A właśnie po spawania to okazało się, że to nie do końca tak jak myślałem jest stal. Weźmiemy sobie na przykład kulkę magnes. Jak widać, przyczepia się bardzo dobrze do tego i tego. Ale do tego już tak nie za bardzo, tak. Tak nie za bardzo. Troszeczkę tak, ale to dlatego, że w środku jest metalowa część. Muszę wymyślić inny sposób niż ten. Jednakże yy, w tej, oś, w tej piaście już wyciągnąłem wszystkie kulki od tej strony i od tamtej strony. Nie ma tu już nic. Wszystkie kulki są tu. Albo i nie wszystkie, niektóre mi się pogubiły, ale nic nie szkodzi, bo w mojej skrzyneczce mam tych kulek dużo, więc o kulki się martwić nie muszę. Z rowera wziąłbym sobie jeszcze łańcuch. Łańcuchów mam bardzo dużo, ale im więcej, tym lepiej. Tylko trzeba by było go odrdzewić czymś. Cześć Leoś. Tak samo wykręciłem tutaj yy, pedał. Bo tak sobie myślałem, że jakby tamta piasta przednia jednak nie działała, to mogę sobie wykręcić zawsze ośkę stąd. Się ośkę, no. E, łożyska stąd albo z kierownicy. No ale w końcu zdecydowałem, że koła będą najlepszym wyborem. Tak czy siak, już idę spać. E, zimno, brudno, nie fajnie. Widzimy się następnym razem.